Dzisiejsze porównanie jest dla miłośników kaw czarnych i dla tych, którzy lubią nowości. Ja mam na imię Damian i serwisuję ekspresy do kawy i porównam dla Państwa dzisiaj dwie nowości od Jury. Ekspres do kawy Jura ena cztery oraz Jura E cztery. Zaczynajmy. Obydwa te ekspresy są nowościami, obydwa te ekspresy potrafią przygotować tylko kawy czarne, mają takie same interfejsy. Obydwa występują w wersji kolorystycznej czarnej i białej i są kompatybilne z Wi-Fi Connect, Jura Wi-Fi Connect, a więc możemy podłączyć je do sieci domowej, ale na tym podobieństwa się kończą. Przejdźmy teraz do różnic. Różnice w wyglądzie. W ekspresie Jura ena cztery górę i front mamy zawsze matową, natomiast boki i tył są w połysku. Natomiast w ekspresie Jura E cztery góra, tył, boki są matowe, a front jest w połysku. Jeżeli jesteśmy już przy wyglądzie, prawda, że ena cztery wygląda bardzo kompaktowo? Tak, wygląda kompaktowo, natomiast jeżeli już popatrzymy na realne cyfry, to nie jest już to taka duża różnica. Ekspres Jura ena cztery jest zaledwie o dziewięć milimetrów węższy od ekspresu E cztery, dwa centymetry niższy, natomiast obydwa te ekspresy mają dokładnie taką samą głębokość. Kolejna różnica, która podąża za kompaktowym wyglądem ekspresu Jura ena cztery, to oczywiście wielkość zbiorników. Zbiornik na ziarna sto dwadzieścia pięć gramów, zbiornik na wodę jeden i jedna dziesiąta litra oraz pojemnik na odpady o maksymalnej pojemności dziesięciu porcji. W przypadku ekspresu Jura E cztery pojemnik na ziarno ma pojemność dwieście pięćdziesiąt gramów, pojemnik na wodę jeden i dziewięć dziesiątych litra wody, pojemnik na odpady maksymalnie szesnaście porcji. Kolejna różnica tyczy się wylewek. W ekspresie Jura ena cztery mamy pojedynczą wylewkę, a więc gdy przygotowujemy dwie kawy równocześnie, w międzyczasie musimy podmienić filiżankę. Ta wylewka jest też regulowana w mniejszym zakresie niż w przypadku ekspresu E cztery, bo regulowana jest w zakresie od siedemdziesięciu pięciu do stu pięciu milimetrów. W przypadku ekspresu E cztery mamy podwójną wylewkę kawy, czyli możemy przygotować dwie kawy równocześnie, stawiając dwie filiżanki obok siebie. Wysokość tej wylewki jest regulowana od sześćdziesięciu pięciu milimetrów do stu jedenastu milimetrów, a więc w przypadku espresso możemy opuścić niżej tę wylewkę, mniejsze straty ciepła. W przypadku wyższych szklanek tutaj zmieszczą nam się wyższe szklanki i filiżanki niż w przy-, niż w przypadku ekspresu ena cztery. Co jeszcze tyczy się wylewek, w ekspresie do kawy Jura E cztery w wylewce głównej mamy zintegrowaną wylewkę wody. To jest dodatkowa funkcjonalność. W tym ekspresie możemy przygotować porcję wody, na przykład na herbatę. Jednak to nie jest jedyne zastosowanie tej wylewki. Oby-, obydwa te ekspresy, tak jak wspominałem, są kompatybilne z Jura Wi-Fi Connect.
Możemy dzięki temu połączyć się z naszym smartfonem i poprzez aplikację Jura Operating Experience sterować obydwoma tymi ekspresami. Jednak to ekspres Jura E cztery posiada bonus, bonus w aplikacji, czyli dwie dodatkowe kawy, które możemy w nim przygotować i będzie to um, kawa baristy oraz lungo baristy. Następna różnica między tymi ekspresami tyczy się filtrów wody, jakie możemy w nich stosować. W obydwu tych ekspresach możemy stosować filtry Claris Smart, ale to w ekspresie Jura ena cztery po przełączeniu adaptera możemy stosować filtry Claris Smart Mini, co może być ekonomiczne, jeżeli pijemy mało kawy. Te ekspresy są bardzo podobne funkcjonalnie, jednak to ekspres Jura E cztery daje nam bardzo mały ergonomiczny bonus, mianowicie w tym ekspresie mamy aktywną kontrolę ilości popłuczyn w tacce ociekowej. W związku z tym nie musimy pamiętać za każdym razem, jak opróżniamy pojemnik na fusy, aby wylewać też popłuczyny. Ekspres nam to zasygnalizuje, że jest już taka ilość tych popłuczyn, że trzeba opróżnić tackę ociekową. W tym ekspresie każdorazowo przy opróżnianiu pojemnika na odpady opróżniamy też tackę na popłuczyny. Mamy troszeczkę bardziej zaprzątniętą głowę, musimy pamiętać o jednej rzeczy więcej. Na koniec tego filmu zostawiłem sobie dwie najważniejsze różnice między tymi ekspresami. Chodzi po pierwsze o młynek. W ekspresie Jura ena cztery mamy młynek Aroma G trzy, natomiast w ekspresie Jura E cztery mamy Professional Aroma Grinder. Różnica jest taka, że młynek Professional Aroma Grinder w stosunku do G trzy nie posiada żadnego zsypu kawy już zmielonej, a więc każde namielenie jest w pełni ze świeżego ziarna. W przypadku Aroma G trzy mamy króciutki zsyp kawy już zmielonej, a więc w kolejnym zaparzaniu mamy odrobinę już wcześniej zmielonego ziarna. Dla prawdziwych smakoszy może to mieć znaczenie. Ostatnia i kluczowa różnica między tymi dwoma ekspresami to moduł zaparzający. W obydwu przypadkach mamy moduły Variable Chamber z techniką zaparzania trzy D, jednak to w ekspresie Jura ena cztery moduł jest mniejszy, a w ekspresie E cztery jest większy. Ma większą pojemność komory zaparzania maksymalną. W tym ekspresie możemy przygotować espresso bądź też kawę z aż szesnastu gram zmielonego ziarna. W przypadku ekspresu ena cztery może to być maksymalnie dziesięć gram zmielonego ziarna. Podsumowując, te ekspresy nie różnią się za bardzo wymiarami, różnią się designem. Ekspres Jura E cztery będzie na pewno dla osób, które piją więcej kaw ze względu na większe zasobniki. Będzie to też ekspres dla tych, którzy lubią eksplorować świat kawy. Tak jak wspomniałem, jeżeli wyposażymy się dodatkowo w Jura Wi-Fi Connect, mamy dodatkowo kawę Lungo i espresso Lungo z poziomu Jura Operating Experience aplikacji na telefonie.
Co więcej, mamy tutaj duży moduł zaparzający i Professional Aroma Grinder. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny. Jeżeli tak, proszę o zostawienie łapki w górę, subskrybowanie mojego kanału. A jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jakieś wątpliwości, zapraszam do kontaktu z naszymi specjalistami, którzy czekają pod tymi numerami telefonów. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za Wasz czas i do następnego filmu.